Hello there! Dzień dobry wieczór, z tej strony Franek czternaście K R K i jest ze mną Lo...
Twoja stara.
<laughs> Lord... Lo... Lord Wuder. Lord Wuder. Tak jest. To jest, to jest rzadkość. O kurde, jak go wywiało. O, duszę. Aha.
Za tobą.
No sz... Aha, fajnie.
Kurwa mać.
dziesięć puszy, nie?
No i chuj.
Kurde, ile H P mam? Ty czekaj, obi... Obi-Wanek to jest...
Tak, masz jeszcze Anakina na dupie. Ach, mi się rakiety naładowały, kurwa.
No nie. Dobra.
Jebane strzelca jest git.
Oczywiście sposób jest Obi-Wankiem, nie?
No biźwie, no kula kurwa do mnie przyja... Ja pierdolę po prostu.
<laughs> Jeszcze kula!
Jest kurwa wyższy poziom spierdolenia.
Jeszcze kula na tą mapę.
Łukasz, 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 Łukaszek, dawaj, pusz, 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 tak jest, wypierdalaj.
Fajne duszenie, nic nie zrobię.
Kurwa i ta kula, no nie.
Big zdziwienie.
Tęsknię się.
A, gdzie ona jest? Nie, a.
Nie ukryjecie się.
Eee. O. No fajne duszenie, no.
O kurwa.
Nie mam ten. O. Dobra. To jest ważne, żeby się... Oni się skupili na mnie, ty możesz ich wtedy na dupkę.
Mm, żebym jeszcze celnie strzelał, to by to miało. <laughs>
O. <laughs> Łukaszek, łap to. Gdzie uciekasz?
Łukasz, dawaj na pałę, na pałę. No kurwa, i kula jeździ, ja pierdolę, wypierdalaj tą kulą. O kurwa, na.
Dobra.
Pierdalam.
On jest na dobitkę, Obi-Wan. O, dobra.
Widzę, widzę, widzę i ma dobite.
Elegancko.
No i jakaś pizda wzięła właśnie strzelca, kurwa. No, tak, pół, kurwa, całe H P i chuj.
A. Gdzieś go wywaliło. O, oczywiście. Hanek. Ej, ile H P?
I nade mną jeszcze coś. Kula, dobra, kule to jebać.
No kur...
Gdzie on jest w ogóle?
Eee.
A tu jest.
Hanek.
A on ma zgona. Dobra.
No. dziesięć puszy, nie?
Jak zawsze. Łukasz, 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 jest push, kurwa push, ja pierdolę push.
No żeby tą kulę szlak trafił, no. Aha.
Spoko, ona ma zgona teraz.
Hanek oczywiście bez...
No właśnie w tej chwili, ale mnie zaraz Hanek rozpierdoli. No i tu jest, oczywiście, kurwa. I to jest ten specjalny śmietnik, kurwa jebany, hehe. Zero H P.
Wezmę zaraz tego. Palpatina.
Ja pierdolę. dwieście pięćdziesiąt H P, no kurwa.
Bo najlepiej jest Palpatina, bo wtedy mogę se... Kuźwa. Dobra. Ja sam tego chciałem. Możesz sobie wziąć W D K jak chcesz.
Nie, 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 jest git. Tylko potrzebuję, żeby ktoś tam żył, kurwa, i coś tam robił, nie?
O kurde.
No, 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 dobra, mam kurwę. trzysta pięćdziesiąt H P. I już ten śmietnik się tam zrespił, oczywiście, kurwa.
O, widzę.
Pizdę se strzeli jebańcy, kurwa.
Aha, jak on celnie trafia wszystko. Zajebiście.
O, właśnie. Push.
Jak wszystko trafia, nie?
Łukasz, kurwo.
Eee...
No skąd się tu kurwa niby wziął? Ja pierdolę po prostu, ty kurwa śmieciu jebany. No. No tak, czterysta level kurwa nagle. Mhm, tak.
Ej, no. Dobra.
Pierdolony kurwa śmieć.
Tak.
Zdech? Dobra.
<laughs> No tak. No pewnie dziesięć puszy, nie? No, aha! Jeszcze więcej, tak?
A znowu się tu z dupy wziął, kurwa, no tak. I on wie, kurwa, dokładnie gdzie jestem.
No przecież...
Ja pierdolę, kurwa, nawet mu się raz nie pokazałem, kurwa. Wypierdalaj śmietniku jebany, aimboteska, kurwo.
To może tego sobie.
Ja jebie. I będzie tylko mnie gonił, kurwa, przez całą mapę. Ta jest, kurwa, czemu nie?
No.
Nie mogę pozwolić ci
A, kogoś nic, nikogo.
Nie wygracie!
A i milion redukcji, bo przewrotkę pierdolą, tak.
Dobra, śmieć. No.
No żaba spierdalaj. I pójść kurwa, ja pierdolę. Ech.
Aha, jeszcze, jeszcze tepy, nie?
No i te lagi teraz doszły tego, kurwa, co za zjebana gra. Ja jebie, nie mogę się ruszyć w ogóle.
<laughs> Jakoś na lagach ich, na lagach ich, na lagach ich zabiłem.
Halo. Ty, ty mnie słyszysz?
A no, ciebie słyszę. To jest.
U mnie totalnie gra stoi.
Ej.
A wyjebała w ogóle pizdu.
No. Ej. Ej, stoi, no. Fajna gra.
Ja pierdolę, kurwa.
O. I ty, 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 tytuł, no, tytuł gry Martwa gra.
Aha, <laughs> po prostu wyjebało.
W pigułce.
Ja pierdolę. No przez to, że Kybera wyjebali i dwójkę dadzą y, kiedyś i chuj.
<laughs> Ja myślę, że już to jest za późno. <laughs>
No, oni kurwa tego Kybera wydadzą, jak już właśnie nikt nie będzie grał.
To jest za, to jest za późno dla tej gry. Cokolwiek.
To znowu się zrobi na chwilę hype, każdy będzie grał w to, ale tak kurwa z tydzień i chuj, potem nikt i chuj.
Nie no, z pocuchy będą se grać dalej, nie? Że następne lata. <laughs>
A bardziej o Kyberze mówię, nie?
No ale mówię, nie? Nawet ten, nawet ten Kyber, nie?
Że może jakieś ciekawe nowe mody tam dojdą, ale tam zamiast balansu to robią raczej tak, że wszystko nerfią w pizdu, kurwa.
Ja mówię, to jest jed, jedne z ostatnich, z ostatnich, kurde, nagrywek, bo już nie, nie mam, nie mam ochoty na tą grę. Dłużej, dłużej już ten.
Hmm.
<laughs>
S S City Skylines gra ostatnio. To w ogóle gry multiplayer to już jest takim, no, znaczy,
No, że...
tu masz kurwa teamy debili, kurwa, i się napierdala ze spocuchami sami.
Baza, Starkiller. Okej, czyli masz tego. To spróbujmy, żeby to zadziałało, kurde. To duo.
No kurwa, oczywiście pięćset level. A pierdolę. A nie, dziewięćset jeszcze lepiej, dobra.
Ciekawe na czym. <laughs> Jak mnie wnerwia Aiden Max na przykład, nie?
Ale nie widziałem, nigdy nie widziałem, żeby Phasma miała maksa.
No tak, kurwa.
Tego nie widziałem <laughs> w tej grze. Ale na pewno.
No tak w sumie do sto, sto któregoś levela ja widziałem chyba na fazie, tak ludzie się nie pocą aż tak fazło, nie? Chociaż grają często.
No. O.
Lejla.
Dobra.
No kurwa jego mać.
Zamroziłem leję. O. O, aha.
No akurat nie na... No ja pierdolę z tymi serwerami, kurwa, jebanymi.
No. <laughs> Ja pierdzielę.
Żeby Lando mógł chociaż zajebać, to nie, kurwa, nieśmiertelny.
Aha.
No kurwa mać, po prostu nie.
<laughs>
Ta gra zdechnie śmiercią naturalną.
No tak, no to ja, ja już serio, już ostatnio coraz gorzej z tą grą.
Moc jest potężna.
No.
Kurwa.
Nawet używam zdolności, nic się nie dzieje. Kompletnie.
Ale to jeszcze z takim opóźnieniem w ogóle do niej ten i ja pierdolę po prostu. O, o, o.
Aha.
Chyba ją zabiło, tak, dobra. Ja jebie. Co za kurwa niedojebana gra.
Przecież go bije, no. Nie, gra stwierdziła, że go nie bije. No, no jak?
Już czy nie już? Kurwa, sekunda. A już, no i ta pipka co przyszła, kurwa.
No kur... Ej, dobra.
Nie ma E jedenaście, kurwa. No tak, jaki kurwa aimbot, co to jest za kurwa typ?
Gdzie?
dziewiętnasty level, kurwa. I tam już wyszli oczywiście, kurwa mać.
Aha. No pewnie przez te też lagi, nie? Albo ich wyrąbało, nie?
Ech.
W ogóle do menu.
No jak nas przed chwilą mógł.
Myślisz, że jesteś w stanie się oprzeć?
Może to tak właśnie wcześniej wyglądało, kurwa, że ludzi wywalano do pulpita, a my myśleliśmy, że... Znaczy do pulpitu, do menu.
No.
A my myśleliśmy, że oni wychodzą.
No, no, też może, też mogło tak być.
O kurwa.
Nie macie najmniejszych szans.
Chociaż jak u nas nie tnie, chociaż jak u nas nie tnie, no to chyba ra raczej <laughs> powinno być w porządku.
No to kurwa, wypierdalaj. No ja pierdolę.
Kurde, no.
Nie wiem, co z tą Lion, dziwna jakaś.
Q W siedemdziesiąt pięć W E jeden A dwa A. Hm. No, ktoś tam się czai na pewno. O.
No. <laughs>
Porządkujcie mi się.
O, zamrożone. O, i zaczyna... Zaczyna się bajla, balanga. Żetonik.
Kurwa nie do zajeba. O chuj, no to się kurwa wjebałem oczywiście. Jebany Anakin. Ech. Tego poraziła na górze.
Moc jest potężna.
No. A tak, jeszcze sobie po...
No kurwa mać. Dzięki Anakin.
E. Dwa.
No i zajebiście.
Uwaga. Jeszcze ten. Pushman. No. On... <laughs> Jak w ogóle...
Ja pierdolę i ta rakieta go nie dobiła.
Jak miał miota w ogóle, nie? Miota.
dwieście H P.
E, co?
<laughs> Nie widzę.
E, ej, coś mi tutaj...
Nara Łukasz, no kurwa, mogę się ruszyć do chuja w tej pierdolonej kurwa grze.
Ej!
Tak w powietrzu jedzie kurwa trafia z dziesięciu metrów.
Ej, ej, coś mi tutaj nie gra. Brakuje mi tutaj jednego statku. Kuźwa, jednego transportowca.
A no nie wiem.
Nie wiem, coś albo... Ej, co jest? Znowu, znowu tnie.
Nie, no w to się nie da grać.
A, także widzicie <laughs> stan, stan aktualnej gry.
Sam się nią zajmę.
Tam, że...
Ja pierdolę, no.
<laughs> Co jest? Gdzie ja jestem? Co się dzieje?
Jesteś bez wartości.
Ja będę podskakiwał, kurde. <laughs> Z nadzieją, że kogoś trafię teraz.
O, o. E, zapomniałem, przy lataniu to najlepiej będzie wyglądać, kurwa. Te bardziej.
<laughs>
O, Leila.
Stać!
No nie wierzę. Co jest? <laughs> A Anakin się rzuca w ścianę.
Dokończmy.
Już? Ja pierdolę po prostu.
<laughs> W końcu. O!
I najgorsze tak co chwilę, kurwa, randomowo, no kurwa mać.
Ej, no gdzie on <laughs> wysrał? Wysrało go. O, <laughs> dzięki.
Super, Hanek.
No. Łukasz na pałę!
Jest?
Zamroziłem Łukasza jeszcze.
Kurwa mać, no został ułamek H P. No i Leja, kurwa, ja pierdolę z tym aimbotem, ty kurwo pierdolona.
Uosobienie tylko.
No już.
No, przecież on prawie by mnie zabiła, kuźwa, no. Ale ja. Niemożliwe.
Gdybym miał zginąć z twojej ręki.
Nie wiem, jakoś chuj obrażeń bije, kurwa.
No, co jest?
Wylatujesz do niej pod ryj i od razu zgon.
Kuźwa! Przecież ja blokowałem się, nic to nie dało.
Ah. No i teraz my jesteśmy we trzech i dziesiąty level, no tak.
<laughs> A, mogę tak.
A Wragę gra multiplayer, nie?
O!
Kurwa, tak.
Dobra, Łukasz, wal, wal, wal! Elegancko. O, no i...
No i chuj.
No.
Dogę.
O, nie mogę, nie.
Łukasz, kurwa, push, push, kurwa, push.
Dobra.
No i chuj.
O, o.
Kurwa, Anakin.
<laughs> Dlaczego ich wywala tak daleko? Nie wiem. Czasem tak
Nie wiem, ta gra jest kurwa... A.
tak randomowo strasznie.
Nie da gadać. O, ale zabiłem tą kurwę chociaż raz.
O. Chyba Walfurasa, wiesz? Prędzej.
Pograne, chuj. No nie mogę się ruszyć, nic to.
No. No przecież.
Ja pierdolę, zasięg kilometra, kurwa, zdolność. Wypierdalaj, ty kurwa pierdolona jebana. Żyk. Pak, kurwa, do palo palca, kurwa, śmietnik.
<laughs>
O. No zero H P. Pograne.
Nie mogę.
I ta kurwa do mnie podeszła. Odrodzenie, kurwa, nie ma kilo. Ojej, co się stało? Pierdolona kurwo. <clears throat> Dawaj takiego futera, żyk. Cię zaraz ponapierdalamy, ty kurwa frajerze. Co tam? Anakin, co się stało? Napa... Ja pierdolę, czemu uciekasz? Co jest, kurwa, Anakin? Ja pierdolę, co jest? Anakin, jeszcze ci pomacham. Ty kurwa, cioto. Ach. <laughs>
Czemu pomachałem?
Anakin! Kurwa, bijesz go plecy, nic. Duszenie? Aha, no, <laughs> no kurwa, no tak. Ja pierdolę.
Natychmiast się poddaj.
Detonitman przyszedł.
Patrzcie, jak się szczerzą.
Ty na górę wskoczył. O, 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 o.
Nie ma ucieczki.
I myk.
Myślisz, że jesteś w stanie się oprzeć?
Kurwa, z tymi granatami, ty frajerze jebany, kurwa, wypierdalaj. Eee.
Jesteś niczym.
A, spójrz.
Wiecie,
O, myk. S. <clears throat> L.
Był posrany mecz.
Dobra gra, kurwa. Ja pierdolę.
Dobra gra. Dosłownie. Także ja już kończę chyba. No.
Mhm, też.
Bo już mam dość tego, tego gówna. <laughs>
Padaka kropka M P cztery.